Dzisiaj spotkaliśmy się z młodymi zawodnikami, adeptami szkółki żużlowej w celu porozmawiania o paliwie żużlowym, czyli metanolu.
Dzisiaj się dowiedziałem, że na zawodach się odsysa metanol, czego jeszcze nie wiedziałem.
Dziś dowiedziałem się o metanolu, że jest paliwem ekologicznym, które nie zanieczyszcza aż tak środowiska jak paliwa inne.
Że nie można tankować jej samodzielnie, tylko osoba dorosła zawsze musi tankować i jest bardzo łatwo palna jest.
Tankować i odsysać musi osoba pełnoletnia, ponieważ metanol jest niebezpieczny.
Chcieliśmy dzisiaj poinformować adeptów właśnie, że metanol jest paliwem ekologicznym. Stanowisko do metanolu jest odpowiednio oznakowane, jak wygląda stanowisko, jak obsługiwać się z tym metanolem, kto może obsługiwać stanowisko do tankowania metanolu. Mieli na własne oczy okazję zobaczyć, mieli też różne pytania, w związku z tym rozwialiśmy wszystkie wątpliwości, jakie mieli na ten temat. Szkolimy młodzież od najmłodszych lat, jeśli chodzi o ekologię, żeby sami dbali o środowisko i o ekologię, żeby przekazywali tą wiedzę swoim rówieśnikom, następnemu pokoleniu, bo musimy dbać o naszą planetę.
Metanol pozostały po zawodach wykorzystuję na swoich treningach.
Dzięki specjalnemu stanowisku czuję się bezpiecznie.
Stosujemy maty przy stanowisku do tankowania.
Metanol to najczystsze paliwo do silników spalinowych.
Dbamy o środowisko!